Ale...
Halo. Panowie, a wy chcecie takosa? Bo psiaki...
Nie, spierdalaj stąd.
Czemu? Psiaki
Dobra,
Bo tu jest
nie chciały.
1 1 pojedzie
akcja, kurwa.
Jaka akcja?
X2, 2 pojedzie
Rol.
A, że ten napad.
Czechowski Range Rover.
No, ja chciałem psiakom sprzedać tako.
Gdzie jest reszta jednostki?
A nie chciały.
To nie jest napad, to nie jest napad, to jest porwanie.
Ja jest, dobra, już jadę, prawie jedzie.
Aha, porwali. A kogo?
LKU 0 wiadomo.
Policjanta.
No i dobrze, wali ci w dupę tych.
Jebać ich w ryj.
Ty, a chociaż ty byś kupił tako, proszę cię.
Co, nie masz pieniędzy?
No nie mam, no zbieram, no widzisz, że tego. Kupiłem specjalnie takosa, żeby opierniczać.
Pro 1 X banał 2 ten <laughs> Range Rover 3
To co? Deal?
Kurwa.
jedzie, Wrangler i U2 jedzie, Mercedes
No proszę cię.
<laughs> No kupiłbym, a nie mam gotówki.
0 Helka 6
A to lipa.
Mogę ci przelać, masz telefon?
No mam.
No podaj numer.
Dobra, już ci daję. 8, 8 6, 3.
Chwila.
Jeżeli X-Bana będzie was gonić, to przebijecie opony.
Moją dwa.
Ja ci dam takosa.
Nie chcę takosa, nie chcę takosa, nie chcę takosa.
No weź sobie, no proszę cię, weź. Czemu?
Bo kurwa jest akcja. Jest akcja, jest reakcja.
A w dupie to ma... Ale nie no, bo zapłaciłeś mi, to mi daj, to weź takosa, bo musi być uczciwie.
Dobra. Pójdę, ja muszę.
Ale takosa weź.
No dobra.
Policja, ręce do góry! Podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce! Don't fucking move!
Jesteś pojebany, jesteś pojebany, jesteś pojebany, jesteś pojebany, jak ja nie z tej akcji jestem.
Don't fucking move! Don't fucking move! Nie ruszaj się. Nie ruszaj się. Podnieś ręce. Podnieś ręce.
Ja jestem kurwa kapitan, ja jestem kapitan, ty jesteś pojebany.
Podnieś ręce. Wiem, że im informacje podawałeś. Podnieś ręce. Podnieś ręce.
A ty jesteś pojebany, ja jestem kapitan.
Podnieś te ręce, no.
Ej, bajna kapitan, jak samolot, o, bajna kapitan, lecimy samolot, o.
No podnieś te ręce. Podnieś te ręce. Ja ci nie zatrzymam, tylko zostaniesz tu do czasu zakończenia akcji.
Co?
Podnieś ręce na razie.
Ale ty jesteś pojebany?
No podnieś ręce, nie dyskutuj.
Ale i mnie na akcji nie ma, goście.
No podnieś ręce.
Ale mnie nie ma.
No podnieś ręce.
Rozumiesz, że mnie nie ma.
Człowieku, nie dyskutuj już więcej.
Ale rozumiesz.
Podnieś ręce.
Ale rozumiesz. Chuj ci w tego tiki-taka, kurwa.
<laughs> Ja wiem, że na radiu do niej kalawałeś i spadwie.
Pomocy!
No nie krzycz, no.
Pomocy! Pomocy!
Ej, poddajesz się, poddajesz się,
Pomocy!
No ja mam twojego
Pomocy!
poddajesz się.
kolegę, no.
Poddajesz się, ale poddajesz się, kurwa, kumasz.
Pomocy!
To podnosisz te łapy.
Odkuwam ci kolegę.
No ale podnosisz łapy. Chodź Natek, chodź, chodź Natek. Mam natka, mam natka. Ten pies jest zakuty przy śmietnikach, ja go zostawię.
Byłeś spoko, więc
Natek, bierz go, bierz go, Natek, bierz go.
Jestem, ma ktoś wizję?
<laughs> Bez... No.
możemy zrobić tak,
Się nie odzywa.
No.
że niby spierdoliłeś, ja cię odkuję.
Dobra.
Ale musisz być lojalny.
No dobra, umowa, umowa.
Wizję czy nie?
Obiecuję.
Okej, uciekaj.
I ty też uciekaj.
108 2 SO z rady zapraszam na maina. 10 to.
Okej.
A jednak go bierzemy.
Jednak go bierzemy, no to.
Zabierz mu GPS-a. GPS-a mu zabierz.
Użył te.
Już za późno, jadą tutaj.
Jadą jeszcze. Bierz mu szybko GPS-a, bierz mu szybko GPS-a i go od razu do supry wsiadaj, wrzucaj.
Nie ruszaj się. Celuję do ciebie.
Zajebałeś mu GPS-a?
Ta.
A go się... A.
Bo dwuosobowe auto macie.
Nie da się go wrzucić jak.
No ale ja tu sam jestem w aucie, jak co.
Nie da się go wrzucić.
Ja do innego auto.
Oj. Teraz. Jadę z tobą w X-banie.
Uciekaj tym uciekaj tym.
Dawaj, zabija.
Sami zasadowcy.